Z tej strony Cordi, dzisiaj wam pokażę, jak w ogóle ogarnąć nodusa, jakie on ma funkcje, plus małe bonusiki. Więc zaczynamy. Naciskamy Y. Zaraz wam wytłumaczę, dlaczego mam takie kolory. Autowalk to automatycznie nam coś tam robiło. Chyba automatycznie chodzi. Tak, autowalk to automatyczne, co nie? Derp zapom zapomniałem, jestem pewien. Nie wiem właśnie, co to jest derp. Okej. Teraz kolejna rzecz. Flight. I believe I can fly, czyli co latam. Afrykan to jest taki duszek. Nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. Możemy patrzeć dookoła, co mamy w ogóle na X-rayu, obczać tereny. High jump. Mm. Zaskoczymy wyżej. No, fall jak podobnie zadaje nam obrażeń. Sneak to możemy sobie u, ustawić na przykład Sneak Mode Shift i wtedy jesteśmy cały czas na shifcie. Dobra, włączam sobie. Spider, że chodzimy po ścianach. E, tutaj mamy sprint, mamy sprinta. E, automat normalnie mamy go na normal. Ale możecie sobie ustawić na więcej. Step to jest chyba... Step to jest, że przechodzimy bez żadnego problemu po klockach. Tak jak tutaj. Hmm, co jeszcze jest? Water walking. Pokażę wam. Przygotowałem się już nawet. Zachodzimy po wodzie. Dobra, teraz przejdźmy do combat. Bow aimbot to, że trafiamy z łuku zawsze w cel. Click aimbot to nam wyceluje zawsze w głowę. Force field, że to jest skill aura, tak jak auto że raczej nam wypadają zazwyczaj kurczaki. Autofish, że jak łowimy, a mamy ze dwóch, tam automatycznie zarzuci wędkę i złowi rybę. No swing, nie wiem. Cave Finder szuka nam jaskinię, Chest Finder szuka nam skrzynię. Day włącza nam dzień. E S P to jest coś takiego, że namierza nam graczy. Full Bright mamy jasną, no render to, że chyba się coś nie regeneruje. Renderuje. No slowdown nie, e, jesteśmy tak samo szybcy jak normalnie w pęcznie. Notifications, e, przepraszam, ale nie wiem. Timer, zachodzimy szybciej, jemy szybciej w ogóle. Hmm. Trackers, to nam też namierza graczy jakoś, w jakiś sposób.
Hmm, co dalej? Wallhack, widzimy przez ściany zwierzęta, moby, graczy. Waypoints. Hmm, jak wam to pokazać? Mam chyba takie waypointy, ale nie jestem pewien. Zrobimy sobie na deski i dedne. Nie wiem, co jest dokładnie to. Ale powiedzmy, że to są koordynaty. Że chyba nam waypoint zapisuje. Water to możemy sobie włączyć słońce, możemy włączyć coś innego. X-ray. Widzimy surowce przez ścianę i w ogóle building. Autosign, że automatycznie nam daje e, tabliczki. Autotool, chyba że automatycznie zmienia nam rzeczy. Jak kopiemy kobla, żeby nam e, zmieniał na kamień. Automine, że automatycznie kopiemy. Fast brick, że szybciej kopiemy. Widzimy właśnie. Fast place, że chyba szybciej kładziemy. Ale nie jestem pewien. Tak, fast place to jest, że szybciej kładziemy. Build. Ja sobie ustawiłem build, że właśnie to tak buduję. No i nuker. Chyba wiecie wszyscy. Wiecie, co to nuker? No i dobra. Hmm. Radar możemy sobie ustawić tak właśnie, jak tam chcecie. Tutaj koordynaty, tutaj enabled mods. No i jak obiecałem, zrobię właśnie te bonusiki, więc proszę, jeżeli chcecie mieć na przykład kolorowe, to klikać to, to, tutaj proszę, macie radar. Mogę mieć włączony, wyłączony. Enabled mods mogę mieć włączony, wyłączony. Coordinates mogę mieć włączony, wyłączony. Tab Guy mogę mieć włączony i wyłączony. Clickable Guy mogę mieć włączone i wyłączone. Chest. Możemy mieć na przykład w Chest Finderze właśnie, że mamy je w taki oto sposób. Możemy też mieć... Hmm. Dobra, dam sobie zielono. Enemy to na czerwono. Możemy sobie ustawić. Możecie na inne kolory. No ja tam mam na czerwono i mi pasi. Friends to na zielono, możecie mieć na niebiesko, jak tam chcecie. Default to mam na niebiesko. Dam sobie na Na jaki by ich dać? Dobra, na taki... Na taki ich dam. Snaking. Nie wiem. Aggressive mob. Agresywne moby, jakie mają mieć kolor. No i to chyba jest tyle. Możemy to mieć w taki sposób. Tak ładnie ułożone. Właśnie tak w ogóle. A możemy to też mieć inaczej. Fuck. O. Tak, możemy to zapisać. Dobra, client manager, więc zacznijmy od nowa. Teraz tutaj w client manager możemy do bind editor. Spacja. Czy, yy, tutaj mamy lewy shift, na przykład H. Nie włącza nam nic. Ale dobra, nie wnikam, nie wiem, co to jest. Mamy tab editor. Player, World, Combat. Hmm. Jak wam to pokazać? Dobra, nie pokażę wam tego. Click Editor Movement. Tutaj możemy sobie to wszystko ogarnąć. I mamy X-Ray Editor. Tutaj właśnie, jeżeli chcemy dodać sobie jakieś surowce, to dodajemy, klikając lewym przyciskiem myszy. No i nam to po prostu doda. Jeżeli wam się spodobał, to subnijcie, lajknijcie. Mi by się to bardzo przydało. To mnie motywuje do dalszej pracy. No i po prostu będę wam dalej nagrywał jakieś poradniki. Już mam nadzieję, że nie z Nodusa, bo Nodus to jest trochę cheat. I tam go lepiej nie używać, bo admini was zbanują. Poza tym cheat są niefajne. Kiedyś miałem sam, ale odinstaluję. Odinstaluję, bo miałem je jeszcze niedawno. Odinstaluję właśnie z tego powodu, że admini często sprawdzają. Ale też gra właśnie z cheatami nie jest jakaś fajna i super. Więc polecam grać bez cheatów. Jeżeli jesteście bez cheatów, jesteście mocni. Nie będę już tutaj się udzielał bardziej, bardziej społecznie. Ale po prostu. Dobra, to to będzie na tyle. Marka.